Mhm. Popularne zadanko na maturze, czyli właśnie trygonometria. Jak takie zadanko zrobić? Hmm, trzeba patrzeć na tą daną sytuację. Mamy przedział od zera do dwóch pi, na tego kosinusa. Um, może zacznijmy sobie popatrzeć na od mianownika. W mianowniku mamy kosinus kwadrat x. Jak mamy coś w mianowniku, to to nie może być zerem, więc musimy sobie powiedzieć, że kosinus kwadrat x nie może być zerem. I teraz tak, pytanie, kiedy kosinus jest zerem? Kosinus jest zerem dla jednej drugiej pi, czyli dla dziewięćdziesięciu stopni oraz dla trzech drugich pi. E, więc musimy sobie teraz, jak stworzymy naszą dziedzinę, dziedzina jest określona od, od zera do dwóch pi, jeszcze dodatkowo wykreślić elementy, e, no właśnie te, które przed chwilą powiedziałem, czyli jedna druga pi oraz trzy drugie pi. To wykreślamy sobie je. trzy drugie pi. Tak? I to oczywiście mm, musimy to wykreślić dziedziny. Co dalej? Mamy powiedziane, że w mianowniku mamy kosinus kwadrat x, a kosinus kwadrat x będzie zawsze, zawsze większy od zera, bo te, nawet te ujemne wartości po y, spotęgowaniu zostaną dodatnimi wartościami, tak? Więc zawsze będzie większym od zera. Yy, tak, jakby bez tych punktów, co właśnie tutaj teraz je wykreśliliśmy, to możemy po prostu sobie teraz tą nierówność po prostu obustronnie wymnożyć razy nasz mianownik. Dzięki temu mamy pewność, że ten, ten znak nierówności się na pewno nam nie zmieni. Co uzyskamy? Uzyskamy po prostu nasz licznik. I nasz, nasz licznik musi być mniejszy od zera. Um, teraz mamy następujący problem, że tu mamy pierwiastek trzech i nie znamy tabelkowej wartości kąta, dla której um, kąt no, jest tabelkowy, więc musimy coś zrobić z tym. Wiemy, że jakbyśmy teraz podzielili to sobie na dwa, to dzięki temu yy, będziemy znać ten, znać ten kąt, bo to będzie pi szóstych, tak? Dla trzydziestu stopni kosinus przyjmuje wartość pierwiastek trzech na dwa. Więc co możemy teraz zrobić? No po prostu sobie podzielić obustronnie na dwa, tak? I teraz za każdy element sobie podzielimy na dwa, to uzyskamy takie coś. Ok. Dobra informacja, bo teraz możemy sobie tą wartość przenieść na stronę prawą Tak? I my wiemy, że taką wartość ma kosinus dla kąta pi szóstych. Więc teraz musimy sobie powiedzieć, że nasz kosinus, który jest tutaj, musi być mniejszy niż kosinus pi szóstych, czyli tam pierwiastek trzech na dwa. Pierwiastek trzech na dwa, no powiedzmy, że będzie gdzieś, no nawet tak. Nieważne jak to będzie wyglądało, byle żeby <laughs> miało to mniej więcej sens. Musimy dodatkowo wykreślić te dwa punkty z dziedziny. I teraz tak, mamy powiedzieć, że to ma być mniejszy niż ten kąt, a mniejszy niż ten kąt będzie dla tego przedziału, tak? Ok, to możemy od razu tak naprawdę napisać sobie odpowiedź, czyli to musi być kąt x, bo tak nazywaliśmy te kąty, tak? Tak, kąt x, który musi być w przedziale od no, pi szóstych, tak, nawias otwarty do, ym, jak lecimy sobie od lewej do prawej, to do tego punktu, tak, do tego punktu, ale musimy go wykreślić, więc musimy go, mm, do, więc do tego elementu i potem począwszy znowu od tego elementu, bo nie bierzemy go pod uwagę, yy, ciągle będzie prawdą do trzech drugich pi, tak, bo tam jest trzy drugie pi. I znowu musimy zacząć od tego elementu, bo po prostu musimy go ominąć do tego kąta. I teraz tak, ten kąt ile wynosi? Mm, musimy teraz od tych dwóch pi odjąć te pi szóstych, tak? Czyli musimy teraz od dwóch pi odjąć pi szóstych. Dzięki temu właśnie uzyskamy y, ten elemencik, tu co teraz nakreśliłem, tak? Ok, tak odejmiemy sobie tą wartość, co uzyskamy? Uzyskamy sobie, no zróbmy sobie wspólny mianownik, czy to byłoby dwanaście pi przez sześć minus pi szóstych, a dzięki temu będziemy wiedzieć, że to jest jedenaście pi szóstych. Więc wpisujemy jedenaście pi szóstych. I na tym zadaniu, słuchajcie, się kończy. Dziękuję.